No, także wiecie, można się zastanowić. Jeśli by was interesowało, o, jeśli, jeśli pod filmem będzie odpowiednia ilość łapek w górę, to robimy taką jazdę, co? Dzień dobry. Jak widzicie, bagażniczek się zapełnia. Ale to już jest praktycznie wszystko. Na Zontesa niestety nie mam pomysłu jeszcze, więc raczej nie pojedzie z nami. Zobaczcie, dzisiaj coś dla rozrywki zrobimy. Tutaj w starej stodole takiej e, zrobiłem część nowej elektryki już jakiś czas temu. Tutaj to oświetlenie, co tam biegnie, to co widzicie, to jest stare. E, I teraz jeszcze jest jedna przestrzeń tam. Tam nie ma światełka teraz, bo wcześniej była zawalona, teraz jest pusta, więc mogę zrobić resztę. Takie same lampeczki, takie tam pozakładamy. Coś innego, nie? Tutaj kiedyś zwierzątka były, a, a później składzik drewna, więc... E, dobra, najważniejsze to jest, że trzeba zrobić dziurę, a jak widzicie sufit tutaj jest dużo niżej aniżeli tamten. E, także trzeba się tutaj wymierzyć z tej strony najlepiej, żebyśmy mogli przejść tym kabelkiem. No dobrze, że już kiedyś tutaj prąd zrobiłem, nie? Teraz przynajmniej jest gdzie wiertarkę podpiąć. Ale wiecie co, nie chce mi się już po metr biec, bo zapomniałem. Tu leży takie coś, nie wiem czy kojarzycie. To jest do mierzenia średnicy drzewa. Ja sobie teraz tym z tej strony zmierzę, nie wiem czy coś widzicie. Ja też zauważyłem, że ten sobie lepiej radzi jak jest ciemno, odrobinę. Okej, tutaj mamy zmierzone ile jest do tego. I teraz to samo jest tu, czyli sufit jest tam na tej wysokości, czyli jak sobie rypnę gdzieś, powiedzmy. Teraz plan jest taki, że tam z tego jak sobie wyjdę, tutaj sobie rozetnę tą rureczkę, rozsunę ją kawałek, zejdę sobie tutaj i przejdę na wylot. Bo do tej rurki jeszcze mi się spokojnie jeden przewód zmieści akurat. Dobrze, tak jak tu mamy dziurkę, to teraz pionowo do góry. Dobra, mniej więcej tu nam pasuje rozciąć. Wiecie, to jest operacja jak na sercu, nie? Ciut za daleko, będzie iskrzyło. Te bloczki, co tu są, mają taką jedną fajną zaletę, że spokojnie można do nich wkręcika wkręcić. Wiecie, taki z grubym zębem taki. I on sobie spokojnie w tym siedzi fajnie, nie? Do tych idzie, a na przykład do tych już nie idzie. To jest jakiś, jakiś inny rodzaj, ale za to te są spoko. Także nie muszę tutaj nic, wiecie, kołkować, tylko sobie przywalę to wkręcikami teraz te uchwyty, nie? W sensie te uchwyty do rureczki.
No dobra, to muszę cofnąć. Sensownie by było wjechać od drugiej strony tym przewodem, nie? Bo tam jeszcze go kawałek pójdzie. Ej, bo wytrzymacie moją rureczkę tutaj teraz. Okej. No i widzicie, już z tej strony mamy gotowe. No dobra, teraz tam będzie ciemno. Także musicie poczekać, aż będzie gotowe. Tada! Dobra, zostaje przykręcić uchwyty do lampy i to wszystko. Tutaj tak jak widzicie rureczka. Tutaj nie chciałem wiercić przez belkę, bo w sumie tu nie mam czym. To znaczy pewnie by było czym, tylko wiecie jaki jest problem. Jak przyjeżdżacie gdzieś w miejsce, gdzie to nie wy funkcjonujecie cały czas, to znalezienie czegokolwiek trwa dłużej niż potem wykorzystywanie tego. Także nie chce mi się po prostu szukać tego nawet. Jak widzicie, tutaj nawet brzeszczocikiem pierwszym lepszym jakimś tnę, bo nie chce mi się szukać innych, bo to zrobione. Tutaj kawałek, tutaj przez belkę. Rureczka. I tu musi być skrzyneczka, przez to, że te lampy mają takie wtyczki i to trzeba gdzieś po drodze połączyć z tym przewodem po prostu, nie? Zobaczcie, takie nowoczesne LEDowe oświetlenie w takiej stodole, stare. Szaleństwo, nie? Wiecie jak to mówię, kto Boga temu zabroni, nie? Myślę, że jak na stodołę to może być, nie? Tutaj kiedyś świnka była nawet, a tu była krówka. Zrobione. Przyszła paczuszka, tak jak widzicie, trzeci akumulatorek z trzech badanych, które miały być i to jest ten największy. Jednak się odbrazili i przysłali mi go. Ale wiecie co? Nie będę wam go pokazywał w tym filmie. Zrobimy z tego po prostu osobny taki, czyli albo już jest na kanale, albo będzie na kanale. Kto chce, ten zobaczy, kto nie, to nie. Już wam nie będę robił kuku. Trzeci akumulator będzie tak samo testowany jak tamten. Także kto ciekawy, czy Queen jest faktycznie Queen, no to zapraszam do obejrzenia tamtego filmu. Jakusek się już ładuje dla was. A ja, <laughs> jako że w końcu mogę y, oficjalnie to pokazywać, chociaż dla spostrzegawczych, to kilka osób powinno zauważyć, że on tu stał już jakiś czas, tylko poprzykrywany nieco. Pamiętacie, jak mówiłem, że tą naklejkę to stąd trzeba usunąć. Nie no, wiecie, ogólnie nic do nich nie mam, nie? To w Nowym Targu i w Krakowie mają dwa punkty, ale mnie to tutaj psuje wygląd, proszę państwa. Także naklejeczka była, ale ucieka. Mm, dobrze, trochę mi z tym zejdzie, widzę. Chociaż, chociaż, czekaj, w miarę. W ogóle to dzisiaj dopiero o siedemnastej wchodzi film, w którym wam go pokazuję. Także jeszcze nie znam nawet reakcji. No ale, no i kurde, muszę wziąć jakiś rozpuszczalnik albo coś. Kurde, teraz weź tu coś, żeby nie lakieru nie poniszczyć, kurde no. Na delikatnie test W D czterdzieści. Dobra, działa. Ogólnie W D jest bardzo dobry do naklejek, jeśli ktoś nie wie. Fajnie się ściąga cały klej z tego zawsze. Okej. Dobra, nie ma śladu. Ogólnie w palecie są trzy kolory do wyboru.
To wam nie mówiłem na filmie, ale uznałem, że ten chyba jednak robi najlepszą robotę. Bo jest na przykład cały czarny mat, ale on się wtedy tak traci całkiem, nie? Taki już tak coś tam te wstawki zmieniają. Ale wiecie, co muszę zrobić na pewno? Przestawić te lusterka, bo tak jak widzicie, one są w ten sposób ułożone. Okej, bajerancko. Tylko że tak szczerze mówiąc, to już i tak je zmieniłem, bo one były w tą stronę i idealnie się je zasłania ręką, jak są tutaj. Z tej strony już coś widać, ale zawsze trzeba lekko odwrócić głowę, także przerzucam je do góry, no bo widzę, że ogólnie użytkownicy doszli do tego, że musi być od góry, żeby z tym funkcjonować, więc też sobie przerzucę i zobaczę, jak się będzie jeździło z tym wtedy, nie? Bo jak nie, to oczywiście macie tutaj opcję mocowania zwykłego lusterka, nie tego typu, tylko takiego typowego na ramieniu, który tutaj wystaje, więc ostateczność to jest coś takiego, nie? No tylko wiecie, no tu, tu chodziło o ten design, nie? Że tutaj nic nie odstaje do góry, jak jest coś takiego. No ale dla bezpieczeństwa i wygody, no to zobaczymy, jak będzie od góry. Wykorzystamy zestaw, który jest. Co my tu mamy w tym zestawie w ogóle? Uwaga. Podstawa, proszę Państwa, jest. Dings do wyciągania y, bezpieczników. Kluczyk do świec, standardowo dziesięć trzynaście. To będzie... O, ja nie wiem, czy tym by nie szło przyregulować zawieszenia. Czy to nie pasuje przypadkiem? Elegancko. Dobra, to jest kluczyk, którym możemy ustawić tutaj ten zawias. Wiecie, bo to się wtedy naciąga. Ten ząbek przeskakuje. To znaczy ta koronka się podnosi jakby do góry lub na dół, nie? I wtedy jest sprężyna bardziej ściśnięta lub mniej. Także jest i kluczyk do tego. No dobra, ale nam trzeba imbusik. Hmm. Czy to będzie ten imbusik? Nie, ten za duży. Mamy trzy, czyli weźmy ten. Dobra, to jest to. Ja no wiecie, mi się już normalnie odpala zajawka jak za dzieciaka. Jak się te motory, kurde, ciągle coś się z tym grzebało. No tylko z tamtymi to się głównie grzebało, bo to trzeba było naprawiać w kółko. Taka jest prawda. Ale tutaj to wiecie. No tu jest na razie ten temat, że trzyma gwarancja, nie? No i też się trzeba serwisów teraz trzymać. Pierwszy to jest po tysiącu, następny jeszcze nie pamiętam ile. No dobra, także to go się trzeba będzie na razie trzymać. Ale tak w kolejnych kwestiach, no to na pewno ten tłumik bym chciał zmienić. Zwłaszcza że są już opcje na to. Zresztą ja muszę pogadać z moim serwisem, z którego go brałem, bo chłopaki takie ugodowe i nie wiem, czy by nie przeszło, że nawet jeśli bym sobie go wcześniej zrobił. Także to zobaczymy. Zastanawiam się, ile osób z tego kanału ucieknie przez ten motor. No kurde, a to dokręcone. Bo dopóki go mam pod ręką, to... Ajajaj. No i okej, teraz mamy dwa lustereczka. E, tylko teraz, żeby nam to siadło w tamten sposób, to co my musimy jeszcze zrobić? Dobra, bo to przychodzi tak. Okej, czyli to było po prawej stronie tak. Nie, to było też po lewej. Teraz by pasowało, żeby było tak, tylko że do góry, czyli to musimy wyjąć. Czyli tą śrubeczkę luzujemy i wyjmujemy ten środeczek jeszcze. Tu, tu. O kurwa.
Ok. To ze środka wyszło. Czyli jeszcze raz, to jest ogólnie na obie strony identyczne. Z tej i z tej. Tu nie ma różnicy. Czyli teraz ten ding zakładamy z tej strony. Ok. To nam powinno teraz tutaj pasować. O, i teraz będzie coś takiego. Na pewno będzie nieco szerszy. To stanowczo. No ale zobaczymy, bo z tym dołem no to naprawdę marnie się jeździ. Ale tak jak wam mówiłem, czego bym się tu nie złapał w tym, to naprawdę zaskakuje mnie ta jakość nawet. Bo kiedyś tutaj na przykład był taki skuterek chińskiej produkcji, wiadomo, za tysiąc chyba z haczkiem, który też w sumie zrobił dużo kilometrów. No ale tam na tych jego elementach to wam powiem, że to faktycznie było widać, że to tanio było. No dobra, mamy teraz tak przykręcone. No odstaje to kurde teraz w tą stronę. No ale przynajmniej coś powinno być widać. Dobra, na pewno będzie widać więcej. Taka zmiana numer jeden wprowadzona. No aczkolwiek myślę, że jednak najlepszym rozwiązaniem by były w sumie te, ponieważ one powiedzmy mogłyby wtedy gdzieś dotąd odstawać, czyli nie poszerzałyby samego motoru. No bo powiedzmy mógłbym teraz przerzucić to na tą stronę, bo to też jest identyczne. Tylko że jak ja tu wtedy włożę rękę, to nawet jak będzie na maksimum do góry, no to tak na styk mi się wydaje tutaj ręka wtedy wchodzi, nie? No tak może być trochę niewygodnie, można haczyć o lusterko, bo będzie za nisko. No także na razie zostaje taka opcja. Nie no patrzcie, jaki piękny refleks robi chińska naklejka. Widzieliście to? Normalnie zorza na podłodze. Ha! A wiecie skąd to się odbija? Stąd. Tu jest taka naklejka mówiąca o naciągu łańcucha. I jak ją zasłonimy... <laughs> Widzieliście takie coś? Możesz, kurde, nie oderwałem jeszcze tutaj, patrzcie. Ja byłem ostatnio tak podekscytowany.
Nice.
Fajnie by sobie było pyknąć jakiś taki dalszy wyjazd, nie? No teraz to już na pewno nie, ale tak wiecie. Kiedyś tam w lecie czy na wiosnę się pyknąć gdzieś. Zrobimy taką wyprawę chińskim motorem na koniec świata. No dobra, w łapka w górę, kto by oglądał wtedy? No także wiecie, można się zastanowić. Jeśli by was interesowało, jeśli pod filmem będzie odpowiednia ilość łapek w górę, to robimy taką jazdę, co? Nie wiem ile po ile tam z reguły jest tych łapek, koło tysiąca? No, to zróbcie więcej, zobaczymy. Jak będzie dużo więcej łapek, aniżeli normalnie, to robimy wyprawę motocyklową. O, to jest wszystko w waszych rękach. Ej, zobaczcie, pakuję maszynkę, wiecie co to oznacza? Nie będzie więcej testów akumulatorów, cieszycie się? No, to dobrze. Maszynka leci do Elbląga i niech sobie oni teraz testują. Twoje akumulatory, haha. Te drogie, wiecie jakie, nie? No, myśmy już chińskie potestowali. Dobra, motorek musi zacząć na siebie zarabiać, prawda?
Zarobić miałem na myśli, mam je zawieźć taniej niż majowóz. <laughs> W sensie musiałem przyjechać do urzędu trzydzieści kilometrów, żeby dowód odebrać. Ten twardy, wiecie, od żabki. O, bo ten miękki już jest y, prawie nieważny. <laughs> No dobra, papierkowe załatwione. A teraz jest plan taki. Zatankować pierwszy raz, a potem wrócimy nieco inną drogą. Mała przerwa. I co, jak się wam podobały miejscowe widoczki? Pytanie, czy się coś nagrało, bo ja pierwszy raz timelapsa używałem, nawet nie wiem, jak jest ustawiony. No dobra, zobaczymy. Chciałem powiedzieć, że aktualnie na przejeździe było około dziesięć stopni, także słoneczko tutaj robi robotę. Ale powiem wam tak, że ta kurtka, mam pod spodem tylko i wyłącznie coś takiego cienkiego. I ta kurtka w tym momencie jeszcze spokojnie daje radę. To znaczy w sensie nie przewiewa jej w ogóle, nie? I jak sprawdzałem otwarcie tego, To to jest momentalnie <laughs> jakbyście ją zdjęli, tak samo z tej strony, nie? Także tutaj te przewiewki naprawdę robią robotę. W lecie pewnie, w sensie o to mi chodzi. A teraz robi robotę sama ta skóra, nie? Także kurtka naprawdę mi się spisuje w tym wypadku. Nogi mi prawie odmarzły. <laughs> Buty są bardzo przewiewne, to jest też fakt. To są takie bardziej, wiecie, na cieplej troszkę. Ale na latko, no jak znalazł, nie? W sensie nie będzie za ciepło wtedy w nich, nie? W sensie nie, żeby mi nogi odmarzały. Po nogach mi najbardziej zimno, ale nie w stopy, nie? Yy, I co jeszcze? Rękawiczki. Rękawiczki, yy, mimo że jest tyle stopni, a one są letnie podobno, też jeszcze spokojnie dają radę. No i kask. No to jest, tak jak mówiłem, że kask to zawsze będzie najistotniejsza kwestia i wszystkie jego pierdoły. I teraz powiem tak, ten element tutaj, no to jest zbawienie po prostu moim zdaniem, bo tutaj w ogóle nie podwiewa pod tą, a zawsze pamiętam, że tutaj najbardziej pizgało. Kolejna kwestia, ten wywietrznik tutaj, tak jak jest teraz, no to się sprawdza idealnie, bo nie założyłem tego pinlocka, jak widzicie, i parowałaby mi ta szybka, bo zauważyłem, że parowała. Wystarczy otworzyć to i momentalnie tędy wylatuje takie fajne powietrze, że tutaj momentalnie szybka jest odparowana. No i tak w ogóle, że jak na taką obudowę, to cichy jest bardzo. To znaczy, tak jak zauważyliście, no z prędkościami też nie, nie szalejemy, nie? No tak jak mówiłem, to spokojna zabawka, nie? E, zresztą widzieliście pewnie na timelapsie, bo się pewnie nagrało razem z tym. No i poza tym, co jest, przyznam, i tak dość trudne, muszę się trzymać, wiecie, docierania, nie? Trzeba się trzymać tych sześciu tysięcy max. No dobra. No, ale tak jak mówię, z kurtki jestem przezadowolony. Robi robotę. Kask i ten, reszta też. No i co? Jedziemy dalej, nie? W sumie to już jesteśmy prawie w domu, także no. Zatrzymałem się, żeby tutaj mieć spokój do nagrania. Żadnej piły motorowej nie słychać, chociaż patrzcie, ile drewna jest, nie? No i słoneczko pięknie dzisiaj świeci. Idealny dzionek na pewnie jedną, jedyną dłuższą przejażdżkę. Spalanie średnio dwa z hakiem, więc jak zatankowałem pełny bak, to stawiam, że nie wiem, ile tych kilometrów jeszcze jest w stanie zrobić w tym momencie, bo do baku wchodzi około piętnastu. Także możecie sobie policzyć, na ile jest oszczędność w sensie przemieszczaniu się, nie? Majowazem taniej by nie wyszło w tym wypadku. Objechać po papierek. Siema kolejnego dnia. Wiecie co? Dzisiaj się zrobiło ciepło. A ja wczoraj się tak wypizgałem na tym motorze. To trzeba umieć. Ale dzisiaj też nie stoi. Ja już dwa razy objechałem sobie po paczuszki. Wiecie, jaką teraz frajdą jest, jak czekacie na przesyłkę od paczkomatu, to jest taka podwójna przyjemność. Dostajecie powiadomienie, że jest paczka, to was już cieszy, ale do tego myślicie sobie, a, karnę się na motorku. Okej. I tak jedna paczka, dużo filterków. Zobaczcie, to są takie filterki właśnie, o jakich mówiłem, że mamy taki w aucie założony. Jak zamawiałem przez neta, to w sumie, wiecie, bardzo tanio było, no a mi brakowało do tego, do przesyłki, nie? No, do smarta, więc zamiast cztery to zamówiłem osiem. Te co prawda mi nie są potrzebne, tylko te idą tutaj do domu.
A ja po prostu potrzebuję te węglowe. I druga paczka. Druga paczka z Temu. A wiecie, jak działa Temu. Każde kolejne zamówienie musicie zamówić trochę więcej. <laughs> Cwaniaki. No dobra. I takim to sposobem powstaje konsumpcjonizm. Ludzie biorą. Mi chodziło głównie o to, to jest taki najprostszy pokrowiec, żeby wrzucić tutaj na, na motor, jak będzie stał, żeby się nie kurzył. To kosztowało trzydzieści parę ziko. Ale brakowało do przesyłki. <laughs> Coś takiego, nie wiem czy znacie. Taki najprostszy system do sznurowania dziury w oponie. Jak macie dziurkę, w sensie wybijecie gwoździa czy coś, to spokojnie możecie się tym uratować na miejscu, pod warunkiem, że jeszcze macie czym napompować. No to dobrałem, bo się może przydać zawsze. No i kolejne, co zawsze się przydaje, bo ciągle się niszczy, ciągle się psuje, kable do telefonu, wiecie, do U S B różne. Wybierałem takie bajerowane, nie? Tak jak na przykład tutaj potrzebuję z kątem, a wiecie do czego? Do tej stacji, która jest w aucie, tutaj do nawigacji. Ponieważ jak jestem tutaj, to spokojnie funkcjonuje na Wi-Fi cały czas, bo wtedy mi to nie zabiera internetu, bo mam normalnie internet z telefonu, Wi-Fi się łączy z Androidem w tym i to działa, tylko że jak jesteśmy za granicą, to ja mam wtedy w telefonie internet z routera, który mamy, którym mamy kartę wrzuconą jakąś tam, nie? I wtedy jeśli chcę się łączyć z tamtym urządzeniem, to znowu nie mam internetu, ale wyjściem na to jest wtedy podpinanie przez kabel, czyli to mi tam akurat fajnie z tyłu będzie, nie będzie wystawało bok, tylko na dół. Kabelek taki, żeby się nie walał ciągle po desce. No i to sobie podpinam telefon. Wtedy mam i internet, i jest połączone z tym. Nie wiem ile za ten kabel, nie pamiętam. cztery złote. Następny. A nie, sorry, zamówiłem jeszcze słuchawki. Najprostsze słuchawki, tylko z taką opcją, że nie mają jacka, tylko U S B C. To jest tak samo problem dzisiejszych czasów. Yy, wszystkie urządzenia bez jacka, wszystko na U S B C działa albo prze-, bezprzewodowo. Yy, problem jest w tym, że montaż na słuchawkach bezprzewodowych robi mi tak, że mam pewne opóźnienie, takiego laga lekkiego w stosunku do tego, co widzę, a do tego, co słyszę. Dlatego muszę mieć słuchawki, jeśli chcę ze słuchawkami, więc... I ostatnie, jeszcze jeden kabel. Kable się zawsze przydają, one się ciągle niszczą. Ile kabli do ładowania już zepsuliście w życiu? Ale ten też miał być nie byle jaki, bo tutaj ma wyświetlacz, który ma pokazywać, ile watów ciągnie. Jestem bardzo ciekaw, czy, czy to w ogóle coś pokazuje, czy to w ogóle działa. Nie mam tu do czego podpiąć. Nie, mam, poczekajcie. Teraz tutaj mamy wyjście Power Delivery, więc powinno dużo walić. Ok. Orzesz, kurde, to chyba działa. Zobaczcie. Tu jest taki mały wyświetlacz. I teraz się najpierw było na szybkim ładowaniu, później się zmieniło na Power Delivery i zobaczcie, także niby coś pokazuje, bo się nawet zmienia i idzie coraz bardziej do góry. <laughs> Taki bajer. Też nie wiem, ile ten kabel z pięć złotych kosztował. A wiecie, ja to lubię takie pomiarowe kwestie, nie? To teraz pytanie, na ile się będzie zgadzał z tym, co będzie pokazywało coś innego. Dobra, tutaj mamy trzynaście i tutaj jest jedenaście. Dobra, dwanaście, jedenaście. Dobra, to jeszcze sprawdzimy, jakiej jakości jest ten kabel. Czy on w ogóle coś tu dostarcza. O kurde, ten też ma lampeczkę. Ja pierdzielę. Tego nawet nie wiedziałem.
Podpinamy, ładować ładuje. Nie ma tragedii. Przynajmniej ładuje. O, i to nawet szybkim ładowaniem z tego wynika, bo się ikonka zmieniła. Ile nam pociągnie? No nie ma tragedii, jak na taki kabel. Półtora amperka. Może być. Jest ok. Tak już testujemy, sprawdźmy, czy słuchawki działają, nie? Bo ja w telefonie też nie mam wyjścia już na czeka. Chodź. Nie wykazało, że są słuchawki. To już niedobrze, nie? Ja wam powiem, działają. I to kurde, i to tak, że nie grałem jak w najtańsze słuchawki, jakie mogły być w sklepie do kupienia. <laughs> Kurde. Pewnie się fizycznie rozpadną prędzej, ale z jakości jestem aż zaskoczony, wam powiem. Dobra, tyle z zakupów. To zabieramy, idziemy wymienić filterek. To się może tu przydać. Tu jest to, o czym mówiłem. Czyli jak sobie zobaczycie tutaj. Tylko, że ja nie widzę. Oj, oj, oj. Chyba nie przewidziałem jednego szczegółu. Te. Hmm. E, dobra, ten pomysł nie wypalił. Zobaczcie, jaki jest problem. Że tutaj zaraz obok jest wtyczka i tutaj zaraz obok jest wtyczka. E, czyli taki z kątem się nie mieści. A miało być tak pięknie. Kurde no. No trudno. Ten będzie tutaj. Przydać się zawsze przydaje, nie? Dobra. To się musi udać. Bo jak widzicie, yy, pół roku w Elblągu, a tam jest taka woda, że aż współczuję normalnie. No nie. Macie różnicę między nowym, a takim, co ma pół roku już prawie. Zrobimy mały test baterii. Żartowałem. <laughs> Kto się już wystraszył? <laughs> Nie, przyniosłem baterię od rowerów, żeby się naładowały, bo zostaną tak leżeć, jeśli są puste. A w sumie nawet nie wiem, ile ich jest. Tu jest ta od Patrycji. Ile ona tu miała? Yy, dwanaście i pół amperogodziny. O, ta ma wskaźnik jakiś.
No ja powiem wam, że prawie full. No dobra, ale doładujemy ją do pełna, niech sobie pełna leży. A ta z mojego, kurde, wskaźnik. Nie ma wskaźnika. A pojemność, ile tu było? trzynaście amperogodzin. Ale nie ma wskaźnika. Co my tu mamy? O, tu jest jakiś przycisk jedynie. No dobra, ale tam się jedna dioda zapala. No to nie wiem, o co tu chodzi. Tutaj nie wiadomo, ile jest. Dobra, ale podepniemy, niech się ładują. Teraz słońca dużo świeci. Przecież nie będę tego w domu ładował, jak tu się energia produkuje sama, nie? Ładowarki do obu są identyczne, wam powiem. Na czterdzieści parę volt, jak dobrze pamiętam, czterdzieści dwa wolty. dwa ampery. Wtyczki identyczne, więc teraz się jedna naładuje, potem się druga naładuje. A tu się dronik też naładował już. Wszystko, widzicie, trzeba korzystać z energii ze słońca. No, a ja, co ja wam mogę powiedzieć, że to będzie koniec już tego filmu. Wiecie, co tam nie ma, co za dużo, co za dużo to niezdrowo, prawda? Zwłaszcza, że jest niedziela i macie film. No, także wiecie, żeby nie było. To już tak jest ponadprogramowy film, no. Także co, mam nadzieję, że się nie zanudziliście na śmierć. Yy, tak jak widzicie, yy, o tej porze dzieje się tyle, ile się dzieje. Same pierdoły ogólnie, nie? No ale żebyście nie mówili, no to jest nagrywane, nie? Jest, nie? Także co, ja się z wami żegnam i do następnego, nie? Pewnie w środę. Zobaczymy. Jakby mnie nie było w środę, to wiecie kiedy, nie? Cholera wie. <laughs> Na razie.